Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam strefę wellness w restauracji hotelu Biały Dom. Takich filmów nie ma, więc teraz będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. Strefa mokra. Tutaj mamy wszystkie obiekty. Wszystko czyściutko, pięknie, na bardzo wysokim poziomie. Może ktoś z Was akurat będzie tutaj w okolicy, będzie chciał skorzystać z hotelu, albo na przykład będzie tutaj na weselu u kogoś, będzie miał nocleg wynajęty, to można skorzystać właśnie z takiej strefy wellness. Są też tutaj masaże, więc do wyboru, do koloru. Poprosiłem właśnie obsługę, aby udostępniła to miejsce, żebym mógł Wam pokazać. Dlatego też skorzystałem z okazji. Sauna podczerwieni, infrared. Mała dwuosobowa, ale wystarczająca dla pary. Tutaj są zasady poprawnego saunowania, jeżeli by kogoś interesowało. Instrukcja korzystania z sauny fińskiej oraz sauny podczerwieni. Ok, co my tu mamy dalej? Zobaczcie. Z prawej strony tutaj można sobie odpocząć. Tutaj mamy saunę parową, łaźnię parową dokładnie, taką okrągłą. Właścicielem tego obiektu jest pan Wojciech Swoboda, proszę bardzo. Paniówki, ulica Karola Darwina, w hotel białydom.pl. To tak z ciekawości, informacyjnie. To jest pewnie prysznic. Ja zawsze jestem ciekaw takich filmów, z tych takich dodatków, można powiedzieć, w hotelach, różnych ośrodkach. I takich filmów nie ma. Dlatego też postanowiłem, że Poświęcę chwilę i nagram dla Was taki film. Tutaj pod spodem, zaraz Wam pokażę. Tutaj mamy jacuzzi. Można oświetlenie sobie powłączać, ale teraz jest wyłączone, dlatego też po prostu takiej wielkości. Więc duże. Tutaj w kilka osób możemy sobie usiąść i się zrelaksować. Kolejne pomieszczenie. Strefa relaksu. Prosimy o zachowanie ciszy. Proszę bardzo. Jakieś koktajle. Lemoniada. Jak widzicie, rewelacyjny dodatek do hotelu restauracji, z którego moim zdaniem na pewno warto skorzystać, będąc właśnie w restauracji hotelu Biały Dom. I to by było na tyle. Oczywiście to znajduje się wszystko w budynku, gdzie mamy hotel, czyli przy rejestracji na parterze można o wszystko zapytać i oczywiście skorzystać. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że taki film Wam się przyda i korzystajcie. Pamiętajcie, w hotelach bardzo często takie atrakcje właśnie jak strefy wellness, spa, masaże po prostu są, więc nic, tylko korzystać. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć. I tutaj jeszcze jest masaż, tak? Jeszcze masaże? Okej. Poza masażem i poza saunarium, można tak powiedzieć, strefą wellness, jeszcze są jakieś dodatkowe?
Nie.
Nie ma. Bardzo Pani dziękuję. I na tym zakończymy prezentację. Cześć!